Obrzydło mi tu być w ogóle, gdziekolwiek żyć. Bo albo się uczyć lub się bać, można manipulować, a przy tym się śmiać. Nauczyciele ci dusz złodzieje zacofali nas społecznie, żeby było dla nich bezpiecznie. Dostałem teraz tyle jedynek, tyle ile kiedykolwiek to słusznie o nich świadczy. Nie powinni uczyć młodzieży. Dlaczego są wielkie kartkówki? Bo system nakazał, by żywot wolności był krótki. Chcą nas inwigilować. Po co? O tym nie mam pojęcia. Nie ma nadziei, nic się nie zmieni. Nie dadzą przestrzeni, los się nie odmieni. To wszystko, mm, mm, to wszystko na dzisiaj z tej piosenki. Mm, mm.